Oura Ring to urządzenie, które jest ze mną od ponad pół roku i dzisiaj chciałbym opowiedzieć Wam o swoich doświadczeniach z tym smart ringiem. Postaram się przedstawić, jakie funkcje posiada przypominający z wyglądu normalną biżuterię pierścień i jeżeli myślisz o zakupie tego typu urządzenia, to dzięki temu materiałowi dowiesz się, czym jest smart ring oraz czym nie jest i czy na pewno spełni Twoje oczekiwania. Tak więc Oura Ring to inteligentny pierścień do monitorowania zdrowia, snu i aktywności fizycznej. Wyróżnia się tym, że wygląda jak klasyczna biżuteria, ale kryje w sobie zaawansowane czujniki, które dostarczają dosyć szczegółowych danych o naszym organizmie. To urządzenie typu Health Tracker, ale nie konkuruje z zegarkami, tylko uzupełnia je lub zastępuje w zależności od tego, czego oczekujesz. Ale o tym trochę później, kiedy przejdę do porównania pierścienia ze swoim smartwatchem. Co mierzy Oura Ring? Sen i regenerację, aktywność oraz parametry fizjologiczne. Oczywiście sam pierścień nie ma żadnego ekranu, mikrofonu, głośników, opcji wibracji czy innej funkcji umożliwiających komunikację z użytkownikiem. Wszystkie dane przesyłane są do aplikacji, która dostępna jest na urządzenia iOS oraz Android. I tutaj pierwszy poważny minus Oura Ring, którego nie doświadczycie w innych urządzeniach tego typu. Sam pierścień jest nietani, jednak na tym nie kończą się Wasze wydatki, bo oprócz ceny za sprzęt, aby w pełni korzystać ze wszystkich funkcjonalności, jakie oferuje to urządzenie, musicie posiadać subskrypcję, która miesięcznie kosztuje sześć dolarów. Niby to nie jest dużo, ale płacąc za sam ring około tysiąc siedemset złotych, tyle kosztowało moje urządzenie, moim zdaniem nie jest to do końca uczciwe zagranie od strony producenta. Skupmy się teraz na samej aplikacji i przejdźmy po kolei przez dane, które są przez nią prezentowane. Po otworzeniu aplikacji na górze znajdziecie wskaźniki, które prezentują parametry waszego zdrowia oraz aktywności. Są to Readiness Score, czyli gotowość waszego organizmu do działania w ciągu dnia, Sleep, to jaka, jakiej jakości był wasz sen, Activity, ten wskaźnik w trakcie dnia zmienia się i prezentuje to, jak bardzo aktywni byliście w ciągu dnia, Heart Rate, no to wiadomo, są to przedziały waszego pulsu w różnych momentach dnia, podczas spoczynku, stresu, aktywności i tym podobne. Stres. Jest to wskaźnik, który pokazuje, jak wasze ciało i umysł zareagowało na stres. Patrząc na te wskaźniki, od razu wiecie, czy odpowiednio wyspaliście się, jak wygląda wasza regeneracja, na przykład po ciężkim treningu w dniu poprzednim, czy też możecie monitorować swój stan ciała i umysłu za pomocą wskaźniku stresu. Ten ostatni w moim przypadku bardzo dobrze działa i rzeczywiście oddaje mój aktualny stan mentalny oraz fizyczny, ponieważ pamiętajmy, że stres może być zarówno psychiczny, jak i fizyczny, na przykład po ciężkim treningu na siłowni.
Poniżej mamy różne dashboardy, które prezentują te wskaźniki w sposób graficzny i one są elementem, który chętnie przeglądam od rana i najczęściej zanim pójdę spać. W każdy z poszczególnych wskaźników możemy wejść i zobaczyć szczegóły. W przypadku aktywności są to ilości kroków, spalone kalorie, czy też parametry, które mówią o natężeniu fizycznym podczas całego dnia. Fajną opcją jest również monitorowanie trendów, gdzie łatwo zauważyć, czy na przykład nasze problemy ze snem ulegają poprawie po wprowadzeniu suplementów lub herbatek ziołowych. Ja szczególnie lubię oglądać trendy wskaźników stresu. Kolejną świetną funkcjonalnością jest wykrywanie choroby w naszym organizmie. I na podstawie takich parametrów jak temperatura ciała, nasze tętno, poziomy stresu, potrafi to rzeczywiście na dwa lub trzy dni wcześniej wyświetlić powiadomienie, że coś się nie tak dzieje w naszym organizmie i może to być na przykład początek choroby. Oznaki dzielą się na minor i major. I rzeczywiście widzę, że to działa. Sam minor czasami może wyskoczyć, kiedy macie dłuższą, nieprzespaną noc po jakiejś imprezie, ale w sumie to trochę znaczy, że jest problem z regeneracją i należy odpocząć. Bazując na przykładach, jakoś w kwietniu miałem grypę i wtedy na dwa dni wcześniej pokazały się objawy w ringu. Wtedy możecie skorzystać z opcji Rest Mode, gdzie Oura Ring skupi się na waszej regeneracji, a nie liczeniu aktywności fizycznej w ciągu dnia. Nie chciałbym opisywać całej aplikacji w szczegółach, myślę, że sporo na jej temat znajdziecie na oficjalnej stronie Oura. Warto jednak jeszcze wspomnieć o tym, że niektóre funkcjonalności dostępne są dopiero po kilkudniowej lub nawet kilkutygodniowej kalibracji, kiedy aplikacja zbierze odpowiednie dane o waszym organizmie. I teraz kolejna potencjalna wada. Dla mnie ona nie jest duża, ale dla niektórych może zdecydować niestety o zakupie lub braku kupna tego urządzenia. Aplikacja nie jest dostępna w języku polskim. Wszystkie opisy, sugestie od A I i inne elementy prezentowane są w języku angielskim. Także pamiętajcie o tym, zanim zdecydujecie się na Oura Ring. Wiecie już, jak wygląda, jak działa i co potrafi monitorować Oura Ring w połączeniu z aplikacją. Teraz chciałbym się z Wami podzielić tym, czym moim zdaniem Oura Ring na pewno nie jest. Uważam, że nie jest urządzeniem fitness. Nie jest to urządzenie, którego zadaniem jest monitorowanie Waszych aktywności sportowych. Jasne, daje taką możliwość jak rejestrowanie różnych aktywności, nawet niektóre wykrywa automatycznie i sprawdzi się na spacer w połączeniu z G P S-em z telefonu lub do pracy w ogrodzie. Jednak w przypadku biegania, pływania, treningu na siłowni, moim zdaniem warto go zdjąć i założyć wtedy smartwatcha. Przynajmniej ja tak robię. Kiedy kupiłem pierścień, próbowałem z nim ćwiczyć na siłowni w rękawiczkach, ale nie jest to ani wygodne, ani nie daje mi poglądu live na to, jak wygląda mój puls podczas treningu, czas treningu oraz spalone kalorie.
W takim razie możesz się mnie zapytać, po co mi Oura Ring? Pierwszy powód: lubię klasyczne zegarki. Jest to powód numer jeden, a lubię też wiedzieć, czy byłem w miarę aktywny fizycznie w ciągu dnia, nawet wtedy, kiedy jadę do biura, do klienta lub wychodzę wieczorem ubrany bardziej formalnie. Zdecydowanie lepiej czuję się w klasycznym zegarku, który jest elementem mojego stroju. Specjalnie wybrałem wersję pierścienia złotą, ponieważ bardziej pasuje do mojego stylu i jest pewnym elementem uzupełnienia biżuterii. Powiadomienia i rozpraszacze. To jest kolejny bardzo ważny powód. Jasne, można na smartwatchu wyłączyć powiadomienia, włączyć tryb focus, tylko po co on wtedy na tej ręce? Swojego Apple Watcha mam pewnie od ponad trzech lat. Kupiłem go zaraz po Samsungu Gear S trzy i mam wrażenie, że w pewnym momencie byłem uzależniony od tego zegarka. Nigdy nie odcinałem się od świata, skrupulatnie spełniałem jego sugestie i w pewnym momencie poczułem się więźniem tej technologii. Mimo tego, że jestem programistą i technologie są mi bardzo bliskie, musisz wiedzieć, że staram się nie być jej niewolnikiem i wykorzystywać tylko te aspekty, które dają mi jakieś benefity, a nie marnują mój czas czy powodują bezsensowne skoki dopaminy. Jednak jest to temat na inny materiał. Czas pracy na baterii. Apple Watch jest urządzeniem, które należy ładować codziennie. Zaczęło mnie to po prostu denerwować, szczególnie po wyłączeniu powiadomień i używania go jako normalny zegarek. Stwierdziłem, że mogę założyć normalny zegarek, o którego ładowaniu pamiętać nie muszę. Oura Ring na baterii działa około pięciu sześciu dni, jednak moim nawykiem jest odkładanie pierścienia na ładowarkę wtedy, kiedy idę na siłownię, co w rezultacie skutkuje tym, że nigdy nie mam problemu z jego ładowaniem. Sama aplikacja również wyświetli powiadomienie, jeżeli pozostanie baterii na mniej niż dwadzieścia cztery godziny. Przeglądając funkcjonalności Oura Ringa, chciałem pokazać Wam, w jaki sposób ja korzystam z tego urządzenia i opowiedzieć, dlaczego przypadło mi do gustu. Czy jest on alternatywą dla smartwatcha? Jeżeli nie interesują Cię powiadomienia oraz Twoim głównym celem jest na przykład monitorowanie snu, kroków, stanu zdrowia, to pewnie odpowiedź brzmi tak. Jeżeli jednak jesteś bardziej aktywny fizycznie, lubisz monitorować swoje aktywności, wiedzieć, jaki masz puls podczas biegania, no to na pewno nie. W drugą stronę, jeżeli lubisz swojego smartwatcha, jest on w pełni spójny z Twoim stylem, nosisz go na co dzień albo nawet lubisz spać w zegarku, to zakładam, że sam Oura Ring nie wniesie wiele nowego do Twojego życia, chyba że Twoim głównym celem jest monitorowanie stanu zdrowia. Moje rozwiązanie? Ja używam obu urządzeń, gdzie Apple Watch odkrywa rolę fitness trackera, a Oura Ring jest miejscem, gdzie mogę monitorować stan swojego zdrowia oraz podsumowanie aktywności fizycznych. Jeżeli mówimy o aktywności, to warto też wspomnieć, że dane z Apple Watcha, które trafiają do aplikacji Health, są importowane również do aplikacji Oura Ring. Czyli w jednym miejscu mam historię treningów z Apple Watcha i aktywności zmierzone przez Oura.
Dajcie znać w komentarzach, co Wy myślicie o tego typu urządzeniach. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału i do następnego.